No siema, witajcie w kolejnym filmie z openingu srebrnych monet tym razem. Ja doskonale wiem, co znajduje się w tej paczce. Są to srebrne monety ze Szwecji, głównie ze Szwecji, jeżeli nie tylko Szwecja. Stany są różne, drugi, trzeci, raczej trzeci w większości przypadków, ale kupuję je głównie dlatego, że no, udało mi się większość z nich kupić poniżej ceny spotu lub maksymalnie do ceny spot plus 10%. Także otworzymy sobie wszystko. Nożyczki już przygotowałem. Ok. Oj, coś naciąłem. I zobaczymy, jak to wygląda w środku. Monet powinno być tutaj kilkadziesiąt, dokładnie nie pamiętam. Ale zapakowane są całkiem solidnie, więc no, póki co nie mam na co narzekać. To chyba wszystko, tak. No i otwieramy pierwszą paczuszkę, może zaczniemy od tej. O. Są to głównie monety 10, 25, 50 ore, jedna korona i dwie korony, ale chyba są też jakieś pięciokoronówki. O, tutaj mamy próbę 800, świetnie. Może najpierw otworzę wszystkie paczuszki, a potem pokażę, co dokładnie się trafiło. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o te monety, to głównie kupiłem je jako stack srebra, czyli typowo inwestycyjnie, aby mieć jakąś godziwą emeryturkę, bo jak wiecie, no, nie ma sensu liczyć na emeryturę rządową. O, jest tutaj piękna monetka, pięciokoronówka, ale też jako po prostu produkt kolekcjonerski. I będę po prostu sobie co lepsze stany zostawiał jako monety do kolekcji, po jednej sztuce z każdego rocznika, typu i tak dalej. A cała reszta po prostu pójdzie potem na sprzedaż prawdopodobnie albo na wymianę. Zobaczymy jeszcze.
Ach. No, trzeba przyznać, że sprzedający jest naprawdę solidną osobą, bo zapakował to konkretnie. Trzeba sprawdzić, czy nie ma jeszcze jakichś, bo widzę tutaj same większe nominały, a powinno być jeszcze sporo 10, 20 i 50 orówek. 10, 20, 50 ore. To są fajne monetki, również próba 400 i próba 800. Próba 400 to te nowsze, próba 800 to te oczywiście starsze monety. No, trzeba się troszkę namęczyć. Ale szczerze mówiąc wolę, kiedy monety są porządnie zapakowane. I tak jak tutaj, macając paczkę, niczego się nie dowiemy, czy to są to monety, czy jakieś dokumenty, cokolwiek. Niż kiedy są wrzucone po prostu luzem do paczuszki człowieku, nie wiesz, czy przypadkiem ci nie okradną na poczcie. A naprawdę często zdarzało mi się wcześniej sytuacje, kiedy po prostu monety były, znaczy nie tylko monety, ale po prostu paczki były otwierane, sprawdzane na poczcie. Podobno zdarza się to rzadko, ale się zdarza. Ok, zaczynamy może od których by tutaj zacząć? Może od próby... Albo nie. Zaczniemy od najsłabszych monet. Od najmniejszych właściwie. Jest ich tutaj sporo, spójrzcie. Stany ogólnie są moim zdaniem lepsze niż na zdjęciach. A może pokażę kilka ciekawszych egzemplarzy. To jest oczywiście próba 400. Ok, pozwoliłem sobie troszkę posegregować monety. 10 ore. I mamy tak. 2, 3, 4, 5 i 6 sztuk z koroną tego typu. Jest kilka naprawdę ładnych sztuk. Jeszcze na przykład ta, gdzie widać jeszcze resztki lustra menniczego, także no, myślę, że jest ok. Co prawda nie ma już połysku zegarowego, ale w porządku. To są lata 50., 60., także całkiem przyjemne monetki.
Mamy też troszkę starsze monety z tym typem korony. Są to lata 40. zazwyczaj, 30. chyba też, ale nie pamiętam dokładnie. Tutaj mamy akurat z lat 40. Starsze monety z lat, a nie, z lat 30., lat 20., a ogólnie początek XX wieku, także te monety są fajne, trafiły się dwie sztuki w bardzo ładnym stanie. Oczywiście to wszystko jest próba 400 i mam też 4 sztuki tego wzoru. To jest też również próba 400. Nie są w jakimś specjalnie dobrym stanie, no ale cieszą. Są to monety z końcówki i początku, ogólnie z przełomu wieku XIX i XX. Liche srebro, ale srebro. 1896, 1902. Ta najgorsza jest 1892. I jedną już zapakowałem do kapsla, 1894. Ok, teraz przejdziemy dalej. Ok, wracamy do openingu. Tym razem otworzymy sobie może również drobnicę. Mamy tutaj, o ile dobrze się orientuję, 25 ore. Tak, dokładnie. To jest rocznik 53, czyli próba 400. Dalej mamy 2 razy po 50 ore. Również próba 400. W całkiem niezłym stanie. Przyzwoite, powiedziałbym. Nie szałowe, ale przyzwoite. Rocznik 54 i 56. Ok. Dalej mamy kolejną 50-orówkę, rocznik 44, również próba 400. Dalej mamy jedna korona, rocznik 1930. To jest już próba dokładnie 800. Tak, ale powiem szczerze, że stany są dużo lepsze niż to, co widziałem na aukcjach. Tutaj można znaleźć jeszcze resztki połysku menniczego. Nie jest to co prawda moneta jakaś naprawdę bardzo, bardzo wartościowa, ale zawsze te kilka dyszek. Ok, otworzymy kolejną paczuszkę.
Ok, skończyło się miejsce. Dobra, otwieramy. To są jednokoronówki, z tego co widzę. W całkiem ładnych stanach, jak widzicie. Rewersy są naprawdę przyzwoite. A tutaj bardzo często się wycierają rewersy oraz twarze władców. Jak widać, są resztki lustra menniczego, także naprawdę super. Oczywiście to jest próba 400, rocznik 36. Przepraszam, to jest próba 800. A tutaj podobnie. Troszkę bardziej wytarta, rocznik 24, również próba 800. Rocznik 1916, próba 800 naturalnie. Tutaj rocznik 33, przepraszam, 35 oraz 25, 23, to też próba 800. Moim zdaniem monety szwedzkie są naprawdę piękne, dlatego między innymi je kolekcjonuję. Ok, to w takim razie idziemy dalej. A skoro jesteśmy już w temacie jednokoronówek, to niech to obejrzymy wszystkie. Tutaj mamy rocznik 37, próba 800, również całkiem ładny stan. Troszkę wytarta, chyba była czyszczona, ale no cóż. To są monety obiegowe. Tutaj mamy 35, kolejna sztuka. Także jedna z nich będzie na pewno na sprzedaż lub wymianę. O, tutaj mamy ewidentnie próbę 400, rocznik 1942. Też całkiem niezły stan. No i ostatnia jednokoronówka tutaj to jest rocznik 1938, również całkiem przyzwoita. No i mamy teraz już tylko wyższe nominały, czyli to, co tygryski lubią najbardziej. Zaczynamy od dwukoronówek. O, dwukoronówki z tego co widzę są naprawdę fajne w stanach. Rocznik 34, oczywiście próba 800 i nawet widzimy tutaj połysk zegarowy, czyli naprawdę pięknie. Takie monety to ja uwielbiam. Świetnie. Kolejna moneta w jeszcze lepszym stanie. Rocznik 37. I też mamy oczywiście lustro mennicze. Naturalnie jest to srebro, srebro ciemnieje, więc no akurat tego się nie czepiam. Są to też monety obiegowe, więc mają pewne rysy. Rocznik 36. Pięknie, naprawdę pięknie. Spójrzcie, jak lśni.
No i dalej mamy jeszcze rocznik 22, czyli już starsza monetka. Oczywiście wszystkie są w próbie 800. One były bite w próbie 800 do roku 1940. Jeżeli chodzi o jednokoronówki do 41, 42, ale tam nakłady już chyba były dość niskie. Ok, otwieramy kolejną paczuszkę. Również dwukoronówki. Tutaj mamy rocznik 1924. Naturalnie przyzwoita moneta. O, to jest to. Spójrzcie na tą monetę. Tu od razu widać, że jest to wiek XIX, 1876 rok. Dwie krony. Stan nie jest już tak zachwycający jak w poprzednich przypadkach, ale również jest to moneta czytelna, więc nie mam żadnych zastrzeżeń. Naturalnie próba 800. Tutaj mamy kolejną dwukoronówkę z 26. Ta chyba miała do czynienia z ogniem, albo ktoś ją po prostu jakoś tak wybrudził. Ale stan jest naprawdę przyzwoity, dlatego no nie mam na co narzekać. I ostatnia dwukoronówka, jaką tutaj mamy, rocznik 1910. Stan no może nie jest zachwycający, ale jest w porządku. Jest tutaj pewne uszkodzenie na rancie, ale tak naprawdę tutaj liczy się masa przede wszystkim. Plus dodatkowo wartość kolekcjonerska, ale tak jak mówię, są to monety, które kosztują po 40 zł w przypadku dwukoronówek, czy 20 kilka w przypadku jednokoronówek. No i jest jeszcze jedna pięciokoronówka. Bardzo ciekawa moneta, ponieważ jest to moneta okolicznościowa. Nie pamiętam, z jakiej próby srebra była bita. Nie wiem, czy to było 800, 400, czy może 600. Oto ona. Rocznik 1966. Bardzo ładny detal. Widoczny jeszcze połysk menniczy, naturalnie. No i rewers, jak to zazwyczaj w tych monetach bywa, w świetnym stanie. 5 koron. Z tego, co się orientuję, to chyba będzie jednak próba 400, ale moneta jest świetna. Spójrzcie, jaki ma piękny rant. Ok, to by było na tyle. A tym pozytywnym aspektem będę kończył ten film. Naturalnie zapraszam do subskrybowania tego kanału. Jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, zapraszam na moją skrytkę pocztową, link, adres w opisie. A jeżeli Wam się spodobało, dajcie łapkę w górę, jeżeli nie, łapkę w dół. Trudno. Do zobaczenia, cześć.